Siema, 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 no tutaj BULKA Gaming. Chciałem was poinformować, że to było do około dwa miesiące temu, jak to nagrywałem i prawie nic nie pamiętam, a więc e, to, co chciałem powiedzieć wcześniej, może być e, nierówne z tym, co powiedziałem teraz. No więc e, to będzie taki speedrun. Pół godziny zmieniłem w pięć minut i to zdubbingowałem prawie wszystko, więc e, zgaduję, miłego oglądania. No cóż, e, będzie więcej flopy, jeżeli o to, jeżeli ktoś się spyta, no dobra. Miłego oglądania życzę. <clears throat> Nara. Dobra, tak jak słyszeliście, no, będzie to trudno, bo mam pół godziny do dubbingowania, ale no. Siema, witam w czwartym odcinku. Prawdopodobnie ostatnim, nie mam pojęcia. Może się zdecyduję na inny odcinek, ale w tym odcinku próbowałem dobić, e, próbowałem dobić miliard tych dolarów. I no cóż. No tutaj jeszcze, jeszcze tutaj będę ten błogosławił Boga Flopę. Dobra, sorry za przyspieszenie, ale tutaj e, po prostu speedrunowałem backroomsy. Nie udało mi się, wszedłem na multiplayer, wyszedłem, znaczy próbowałem oczywiście wejść do backroomsów jeszcze raz. Speedrunowałem backroomsy, przeszedłem dwa razy i, i trzeci raz i się, i się nie uda. Nie udało mi się po prostu. Tutaj w sumie zobaczymy, czy mi się uda. Ja już nawet nie pamiętam, to jest takie reakcja. No więc, no dobra, skończyły mi się wtedy klucze do backroomsów, a tutaj jest następny klip, chyba z następnego dnia. Już nie pamiętam. To jest już normalne, nieprzyspieszone.
Okej. Już tu sobie przeszukowałem sklep. Wiecie co, chyba na razie po prostu wezmę i przyspieszę, bo się na razie nic fajnego nie dzieje. Dobra, no to okazało się, że nie chciałem zdobyć miliarda, tylko pół miliona, ale właśnie wydałem je.
Brand new.
A, no cóż, nie widziałem co, ale no, chciałem powiedzieć, że to jest mój ostatni y, film, który robię na Wondershare Filmora. Czasami to będę robił na CapCucie, nadchodzą inne filmy, no i e, miłego dnia. W następnym filmie postaram się zdobyć miliard albo ciut więcej. No, e, miłego dnia.